Cześć, witam. Oto kolejny film z serii Prasówka. <clears throat> Na początku pytanie, przepraszam. Czy lubicie czytać dramaty w formie książki? Bo ja lubię bardzo. Bardzo mnie interesują przede wszystkim didaskalia, czyli uwagi odautorskie dotyczące wystawiania sztuki. Jak, co, gdzie, kiedy. A polubiłam to, to znaczy lubiłam to chyba zawsze. Jeszcze bardziej polubiłam, kiedy poznałam to oto wydawnictwo. To jest Dialog. Na studiach, <clears throat> no, kontakt z dialogiem był na porządku dziennym. I do dziś pamiętam dramat tutaj opublikowany pod tytułem Sarkofag. A było to w roku 1987, a sarkofag dotyczył wybuchu elektrowni w Czarnobylu. A więc Dialog. <clears throat> Dialog ma podtytuł Miesięcznik poświęcony dramaturgii współczesnej i jest wydawany od, no i właśnie nie wiem od kiedy, bo to jest rzymska, L i 16. Nie wiem, ile to jest L, 50, czyli 66 lat już jest wydawany Dialog współczesnej dramaturgii polskiej i zagranicznej. Mam tutaj trzy egzemplarze Dialogu. To jest wydanie z roku 2020 listopad. Malina Przyśluga i statek na wodzie. Malina Przyśluga to jest współczesna autorka <clears throat> dramatów dla dzieci i dla dorosłych. Oto ona. I tu jest wydrukowany jej dramat pod tytułem Debil. Bardzo, bardzo ciekawa i temat jest ciekawy. Czyli dziecko niepełnosprawne wśród pełnosprawnych. Dziecko niepełnosprawne, które intelektualnie, które znalazło dla siebie ucieczkę w, jak to ten las był? U misia Puchatka? W zaczarowanym lesie. No, na czasie bardzo. Drugi temat to jest Statek uchodźców, czyli w przededniu zagłady. Jedyny egzemplarz tego dramatu znajduje się w Instytucie Żydowskim w Warszawie i opowiada w kilku scenach o ucieczce Żydów z Europy w przededniu rozpoczęcia II wojny światowej. A to jest bardzo ciekawy artykuł dla nauczycieli i nie tylko, czyli z czym do dziecka? Jak tworzyć współczesny teatr dla dzieci.
I tu pojawia się nazwisko Jana Wilkowskiego. Jan Wilkowski, założyciel Wydziału Lalkarskiego w Białymstoku, twórca teatru dla dzieci w telewizji również i jego genialne przedstawienia. Jan Wilkowski. Tu on jest ze swoim sławnym Giniolem. Giniol, taki francuski <clears throat> Giniol, no, a więc dramat. Teraz mam dialog z lipca i sierpnia 2021 roku. I co tu ja mam zaznaczone? Maciej Wojtyszko chyba to jest. A, bardzo ciekawe. Ucieczka Chopina. Ucieczka Chopina z Warszawy. Wyjazd Chopina z Warszawy w przededniu powstania listopadowego i do tej Warszawy nigdy nie wrócił. A tu Paweł Demirski. Paweł Demirski, reżyser, ze swoją żoną Moniką Strzępką. No, to jest takie sławne teatralne małżeństwo. Natomiast najciekawszy to jest czerwiec 2021. Pato. Maja Staśko i inni. Co to jest? I dramatem, który tutaj jest Mai Staśko, Influencer szuka żony. Influencer szuka żony, czyli patoinfluencerzy. Skąd się wzięli patoinfluencerzy? Dlaczego świetnie funkcjonują? Dlaczego ludzie im płacą? Dlaczego, no właśnie, dlaczego? Za nich słowa wstyd. Dziś już nikt niczego się nie wstydzi. Wstyd zaniknął. A więc dialog z czerwca 2021 roku. To jest pismo o dramaturgii współczesnej, polskiej i obcej. Ale oprócz tego pisma chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch sztukach, o dwóch dramatach. Oba są niemieckie, napisane przez autorów niemieckich, przewspaniałe i przeciekawe. To jest dramat Córki King Konga, Theresia Walser, niemiecka pisarka, tak, niemiecka, urodziła się. Córki King Konga. Niedawno akcja dzieje się w domu starców, w domu opieki. Niedawno omawiałam książkę Valérie Perrin Zapomniane niedziele. I tam bohaterką była dziewczyna, która pracowała w takim domu z radością. Uwielbiała to, co robiła i zapisywała opowieści rezydentów domu opieki w niebieskim zeszycie. Były to przeciekawe historie. Tutaj mamy trzy opiekunki, trzy pielęgniarki z domu dziecka, co ja gadam, z domu opieki, córki King Konga. One się nazywają tak: Berta, Karla i Maggie.
I ta Berta, Karla i Maggie opiekują się starymi ludźmi, bo muszą. Nienawidzą tego zawodu, nienawidzą swoich podopiecznych i w przededniu 80. urodzin każdego z nich robią taki numer, no numer biorę w cudzysłów, przebierają tych swoich podopiecznych w stroje hollywoodzkie, to znaczy przy pomocy makijażu, strojów robią z nich albo Marilyn Monroe, Mae West, nie wiem kto tam jeszcze, Cary Grant, a więc przebierają swoich tych podopiecznych, fotografują w różnych pozycjach i w różnych sytuacjach. No a potem co się z tymi starcami dzieje? Jakoś szybko umierają. Bardzo, córki King Konga, no wiecie, kim był King Kong, a więc <clears throat> dom starców, podopieczni skazani właśnie na te swoje opiekunki. Świetne, świetne przedstawienie. Przeczytałam, że to chyba było jedyne w Polsce i to było w Białymstoku, jeżeli się nie mylę. A, w Poznaniu. Premiera polska w listopadzie 2000 roku w Teatrze Polskim w Poznaniu. Warte wystawiania. No i teraz Ferdinand von Schirach. Książka pod tytułem Terror. Dramat. Już o tym mówiłam kiedyś, opowiadałam na pewno. My jesteśmy w sądzie, a oskarżonym jest pilot niemiecki, który zestrzelił samolot pasażerski, ponieważ uzyskał informację, że w tym samolocie jest terrorysta. I terrorysta za chwilę odpali te swoje tam granaty, a poza tym terrorysta mówi, że takie granaty ma rozmieszczone jeszcze gdzieś tam na ziemi. A więc pilot podejmuje decyzję samodzielnie, bo dowództwo się waha, o zestrzeleniu tego samolotu. Po wszystkim rodziny oskarżają go o morderstwo, o mord. I jaka jest decyzja sądu? Rozbije ten samolot na monachijskim stadionie podczas meczu piłkarskiego Niemcy-Anglia. Pilot strzelił pociskiem. Teraz sąd zadecyduje, czy Lars Koch, który ocalił kilkadziesiąt tysięcy ludzi, jest winny czy niewinny. Czytelnik dramatu Terror jest sędzią w jego sprawie. Ponieważ ciekawe jest tu, że autor nie wymyślił jednego zakończenia. Tu są dwa zakończenia wersji. Winien, niewinien, winny, niewinny. A i wy, znaczy my czytelnicy, możemy sobie wybrać, z którym to Wyrokiem się zgadzamy albo też nie. Wracam do dialogu, bo w tym Opato został zamieszczony najnowszy tekst Ferdynanda von Schleicha pod tytułem Bóg. Bóg. No, znowu temat wina, odpowiedzialność. Chodzi o eutanazję. Chodzi o eutanazję. Tak czy nie? Ktoś podjął decyzję, dokonał eutanazji. To jest w porządku czy nie? Wypowiadają się bioetycy, filozofowie. No właśnie. A więc dyskusja o eutanazji, czyli dialog. Polecam. Jak zawsze mówię w wielkich salonach, być może znajdziecie, ja to wszystko kupuję w Instytucie Książki po 3-4 złote. A więc polecam dialog i zachęcam do czytania dramatów w postaci książek. Być może ta przygoda z literaturą również Wam się spodoba. Dziękuję. Do zobaczenia.